Symbole kultu Najświętszego Serca zwalczali z wielką mocą i gorliwością nieprzyjaciele Najświętszego Serca Jezusa. Czyli kto? Zostań ze mną na kanale Apostolat Najświętszego Serca. Pierwsze objawienie, którego doświadczyła Małgorzata Maria Alacoque, miało miejsce 27 grudnia 1673 roku w święto świętego Jana Apostoła i Ewangelisty. Posłuchaj, jak opowiadała o nim święta Małgorzata Maria. Jak tylko udałam się na modlitwę, ukazał mi się Jezus, cały okryty ranami, prosząc mnie, abym spojrzała na jego rozdarty włócznią święty bok. Przepaść bez dna, wydrążoną przez ogromną strzałę miłości. Oto dom wszystkich tych, którzy go kochają. Jednakże wejście do niego jest wąskie, aby przez nie przejść, trzeba stać się małym i zdjąć z siebie wszystko. Ze wspomnień Małgorzaty Marii dowiemy się także, jak wyglądały kolejne objawienia. Potem zażądał ode mnie mojego serca, a ja błagałam go, by wziął je. On zrobił to i umieścił je w swoim czcigodnym, w którym wyglądało ono jak maleńki atom pochłaniany przez jego gorejący żar. Później wyjął je w postaci żywego płomienia w kształcie serca i włożył je tam, skąd je wziął, mówiąc mi: ukochana moja, oto drogocenna rękojmia mej miłości, zawierająca małą iskrę najżywszych jej płomieni, która będzie twoim sercem i będzie cię wypalać aż do ostatniej chwili twego życia, abyś mogła się przekonać, iż wielka łaska, jakiej ci udzieliłem, nie jest urojeniem, lecz fundamentem wszystkich innych łask, którymi cię obdarzę. Rana w twym boku, choć ją już zasklepiłem, będzie cię boleć aż do końca twoich dni. I choć dotychczas byłaś tylko moją niewolnicą, od teraz nazywać się będziesz umiłowaną uczennicą mojego Najświętszego Serca. Głoszenie kultu Najświętszego Serca przez Małgorzatę spotkało się z nieporozumieniem, drwinami i przeszkodami. Nasz Pan pocieszał więc Małgorzatę tymi słowami: Nie bój się, ja będę królował pomimo moich nieprzyjaciół i pomimo wszystkich tych, którzy zechcą mi się przeciwstawić. Słowa te okazały się dla Małgorzaty wielkim pocieszeniem, nie pragnęła przecież niczego innego, jak tylko królowania swojego Pana i Jego Najświętszego Serca. Małgorzata zapisała więc otrzymaną obietnicę.
On będzie królował pomimo swych nieprzyjaciół. On zostanie panem i władcą ludzkich serc. To boskie serce będzie królować pomimo wszystkich tych, którzy zechcą mu się przeciwstawić. Szatan zostanie pognębiony, a razem z nim jego naśladowcy. To są właśnie słowa, o których chciałbym dziś z Tobą porozmawiać. Jakich nieprzyjaciół może mieć boskie serce? Przecież kult Najświętszego Serca przepełniony jest miłością i pokojem. Ma wzbudzać w człowieku najszlachetniejsze uczucia. Skąd więc zapowiedź walki? Kult Najświętszego Serca to rzeczywiście walka. Walka z cielesnością, światem i demonem. Sam nasz Pan powiedział: przyszedłem rzucić ogień na ziemię i jakże bardzo pragnę, żeby on już zapłonął. Czy zaskakuje więc, że opór mu stawiali ci, którzy ulegali pokusom? Z biegiem czasu serce Jezusa stało się znakiem niezgody i rozłamów. Kult Najświętszego Serca przyniósł rozłam na polu teologicznym i politycznym. Zwalczane było przez heretyków, przedstawicieli protestantyzmu, jansenizmu, kwietyzmu i galikanizmu. Wraz z moim zespołem jesteśmy zaniepokojeni tym, jak wygląda to dziś. W ostatnim czasie drastycznie spadły zasięgi naszego kanału na YouTube, który przecież jest narzędziem do głoszenia kultu Najświętszego Serca. Potrzebujemy Najświętszego Serca w świecie, w którym coraz mniej ludzi deklaruje się jako osoby wierzące. Dlatego potrzebuję Twojej pomocy już teraz. Jak możesz mi pomóc? Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał Apostolatu Najświętszego Serca. Po obejrzeniu kolejnego odcinka polub film, podziel się ze swoimi znajomymi, udostępniając go. Zostaw pod filmem komentarz, aby zwiększyć jego zasięg. Wiem, że mogę prosić Cię o Twoją pomoc, bo zależy Ci, aby przesłanie Najświętszego Serca dotarło do jak największej liczby osób, dlatego tu jesteś. Będzie bardzo pomocne, jeśli dowolną darowizną wesprzesz Apostolat Najświętszego Serca. Pozwoli nam to na kontynuowanie tego dzieła. Wystarczy, że wejdziesz na naszą stronę internetową Apostolatu www.apostolatnajświętszegoserca.pl. Wracając do tematu dzisiejszego odcinka, chcę Ci powiedzieć, że według mnie warto jest poznawać herezje stojące w opozycji do kultu Najświętszego Serca, abyśmy mieli świadomość, że mimo iż w czasie, gdy żyła święta Małgorzata Maria, protestantyzm był najpierw ledwie tolerowany, a później całkowicie zakazany w tej części Europy, to wciąż potrafił wywierać znaczący wpływ na życie polityczne i kulturalne, co jak wiadomo wiązało się z niebezpieczeństwem dla wiary chrześcijańskiej, ale również społecznego spokoju.
Ponieważ protestantyzm odrzuca autorytet i prymat papieża, jasnym jest, że nie uznawał także kultu Najświętszego Serca, za którym, jak dziś wiemy, opowiadali się kolejni papieże, m.in. Leon XIII, Pius X, Pius XI, Jan XXIII, Paweł VI i w dzisiejszych czasach Jan Paweł II. Protestanci nie uznają też tradycji zawartej w nauczaniu Kościoła, odrzucają więc objawienia i kult świętych. Nawet święta Małgorzata Maria Alacoque mówiła z zaniepokojeniem o wpływie protestantyzmu na Kościół katolicki. W jego wyniku powstał m.in. jansenizm. Jest to herezja, która przyjęła swoją nazwę od nazwiska Korneliusza Jansena, biskupa Ypres. Korneliusz Jansen wydał książkę Augustinus, w której wyolbrzymiał zepsucie dokonane przez grzech pierworodny, negował wolną wolę, a człowieka uznał za stworzenie niezdolne do jakichkolwiek aktów dobroci. Nie tylko umniejszał władzy papieskiej i magisterium Kościoła, ale nauczał też, że Chrystus nie umarł za wszystkich, ale tylko za nielicznych wybrańców. Ten ruch przez głoszenie rygoryzmu i fatalizmu tłumił nadzieję, a miłość bliźniego sprowadził tylko do aktów miłosierdzia pomiędzy wybrańcami. Źle rozumianym szacunkiem dla Boga odradzał przystępowanie do sakramentów. Zamykał serca na Boże miłosierdzie, a w to miejsce przywracał surowość, dyscyplinę, dumę z przynależności do Kościoła nawet za cenę odizolowania się od świata. Wyznawców jansenizmu charakteryzowało podobne do faryzeuszów wynoszenie się i manifestowanie świątobliwości i manifestowanie powagi, aby cieszyć się szacunkiem opinii publicznej. Jansenizm był potępiany przez papieży żyjących w czasach Małgorzaty Marii Alacoque. Zrozumiałe jest więc, że dumni wyznawcy jansenizmu, ograniczający się do dzieła miłosierdzia tylko dla wybrańców, nie uznawali ogromnego znaku Bożej miłości, jakim był kult Najświętszego Serca Jezusowego. Janseniccy biskupi wydali zakaz jakichkolwiek praktyk związanych z kultem Najświętszego Serca. Papież Pius XI powie później, że objawiony przez Bożą Opatrzność kult Najświętszego Serca miał służyć zwalczaniu herezji jansenizmu. Kolejną z herezji był kwietyzm, stojący w opozycji do jansenizmu.
Ten nurt kładł nacisk na osiągnięcie mistycznie pojętego spokoju wewnętrznego drogą zupełnej bierności oraz wyrzeczenia się wolnej woli. Zalecał wejście w pustkę wewnętrzną, negował znaczenie duchowych wysiłków w walce ze złymi skłonnościami. Według wyznawców kwietyzmu świętości nie osiągnie się poprzez dostosowanie do woli Bożej, a raczej przez uznanie, że Bóg kocha nas takich, jacy jesteśmy. Ostateczny rezultat był podobny jak u wyznawców jansenizmu – wygaśnięcie duchowości. Jak kwietyści odnosili się do kultu Najświętszego Serca? Uznawali go za zbędny, zbyt cielesny, nastawiony na uświęcanie swoich uczuć, a według nich te należało wygaszać. Herezja ta została potępiona przez papieży Innocentego XI, Innocentego XII oraz Piusa XII. Kolejnym zagrożeniem dla kultu Najświętszego Serca był galikanizm, który utworzył się w kościele francuskim. Ta heretycka doktryna potępiała papieża, podsycała nacjonalizm religijny, szukała oparcia we władzy królewskiej. Dla manifestacji należności Kościoła Narodowego w papiestwie doktrynę tę poparł król Ludwik XIV. Ruch ten stał się przyczyną braku poparcia dla objawień w Paray-le-Monial. Przybliżyłem Ci nieprzyjaciół Najświętszego Serca ze strony teologicznej. Kult Najświętszego Serca mierzył się jednak także z silnym oporem politycznym. Szczególny wydźwięk tego oporu odczuła Francja podczas rewolucji francuskiej, która była jednym z największych konfliktów politycznych. Jej celem było obalenie prawa Bożego i zastąpienie go prawami dojrzałego, wolnego i wyzwolonego człowieka. Brzmi znajomo? Podporządkowanie Kościoła demokratycznej władzy to jednak tak naprawdę zasłona dla poddania go pod totalitaryzm. W tym trudnym dla historii Francji czasie to właśnie Boże Serce stało się znakiem księży i zakonników, którzy odmówili zaprzysiężenia schizmatycznej konstytucji cywilnej kleru. Nazywani byli oni rebeliantami. Do Najświętszego Serca Jezusowego kierowali swoje modlitwy, prosząc, aby oszczędziło Kościół we Francji i cały kraj od religijnej i społecznej tragedii. Wizerunek Najświętszego Serca noszony był na piersi, na sztandarach, stał się godłem kontrrewolucjonistów walczących o przywrócenie chrześcijańskiego społeczeństwa. Rewolucjoniści zdali sobie sprawę z tego, czym stało się serce Jezusowe dla przeciwnej strony konfliktu, więc nienawidzili tego znaku i zwalczali go. Jego czciciele byli prześladowani, a kult był zakazywany z całą nienawiścią.
Za noszenie symbolu Bożego Serca i rozpowszechnianie tego kultu tysiące ludzi różnych stanów społecznych, kobiet i mężczyzn aresztowano i wtrącono do więzień. W Paryżu w dniach od 2 do 6 września 1792 roku zamordowano około 1400 osób. W gronie tym znajdowało się około 300 duchownych i zakonników odmawiających złożenia przysięgi konstytucyjnej. Wielu męczenników oddało swoje życie za Najświętsze Serce Jezusa. W paryskim klasztorze karmelitów 2 września zamordowano 191 zakonników. Niemal każdy z nich miał przy sobie znak Najświętszego Serca. Za rozpowszechnianie zakazanego kultu skazane na gilotynę zostały także karmelitanki z Compiègne, które zginęły 17 lipca 1794 roku. Podobne powstania zbrojne miały miejsce też w innej części Europy. W Hiszpanii rewolucyjne wojska napoleońskie szerzyły bezbożność i tutaj za znak obrony przyjęto serce Jezusa. Więzień Napoleona król Ferdynand VII złożył ślub, że jeśli ojczyzna jego zostanie oswobodzona, poświęci się on rozpowszechnianiu kultu Najświętszego Serca. Dotrzymał słowa. Król Sardynii, okupowanej przez Francję, powierzył królestwo Najświętszemu Sercu Jezusa i ustanowił święto ku jego czci. Sztandary i widoczne znaki Bożego Serca na przestrzeni lat spotykały się z nienawiścią. Jednak jak napisała Małgorzata Maria, on będzie królował pomimo swych nieprzyjaciół. On zostanie panem i władcą ludzkich serc. To boskie serce będzie królować pomimo wszystkich tych, którzy zechcą mu się przeciwstawić. Szatan zostanie pognębiony, a razem z nim jego naśladowcy. Już dziś stań się apostołem Najświętszego Serca. Czy masz w swoim domu obraz z Najświętszym Sercem Pana Jezusa? Czy podejmujesz walkę ze złem z symbolem Najświętszego Serca na swojej piersi?